Witam, jesteśmy dzisiaj na największej lekcji W F-u. Bijemy rekord Guinessa w Warszawie na Torwarze. Zaraz się dowiemy, jak dzieci z Bemowa dzisiaj tutaj się sprawują.
Na razie nie byliśmy na wszystkim, ale w ogóle teraz to już fajnie już, no. Jest bardzo fajnie i sympatycznie.
Wow, no ogólnie jest spoko. No najlepsze jest to, że można Dostaliśmy autografy Majewskiego.
Spoko jest ogólnie. Dostaliśmy autograf od Majewskiego.
Bardzo fajne jest to, że można zobaczyć różnych sławnych ludzi też.
Super! I w ogóle można się pobawić e, z przyjaciółmi i w ogóle.
No, jest e, bardzo fajna zespołowa gra, e, w którą się trudno gra. No, zgadzam się, zgadzam. No i jakaś jest odmiana.
Impreza jest fantastyczna, na pewno pięć tysięcy zgłoszeń, będzie rekord pobity. Poprzedni były trzy tysiące, lekcja wychowania fizycznego między dziewiątą a osiemnastą, naprawdę maraton z W F M. To cieszy obecność wielu gwiazd sportu, wsparcie wielu e, samorządów, między innymi e, Bemowa, czyli dzielnicy, która bardzo mocno e, wspiera sport i jest również dzisiaj tutaj na e, warszawskim Torwarze, ale też nie tylko Ministerstwo Sportu i spółki P G E oraz wiele, wiele gwiazd sportu, no i dzieciaki, dzieciaki wielkiej ilości, to się liczy i e, myślę, że są, jesteście zadowoleni? No, są zadowoleni, więc na pewno e, pytanie, czy się udało, czy jest e, sens robić takie imprezy? Odpowiadam tak, jest sens robić te imprezy. Dziękuję. Jestem tam i będę czekał tak długo.